Siemano!
Siemano! Dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy trochę w okrojonym składzie, ponieważ Anielki nie mogło być w tym tygodniu.
Nie, jak to? Jesteśmy, jesteśmy The Sisters.
A, jestem Anielka. A ja jestem trochę spalony na czerwono, bo niedawno byłem na wakacjach i się trochę spaliłem. No ale nieważne. W każdym razie dzisiaj zrobimy odcinek w dwie osoby. Będziemy prankować was znowu komentarzami. O, ja zajmuję Anieli miejsce, bo widzę, że ja mówię.
Cały czas gadasz.
Tak.
Jest pierwszy film, na który jesteśmy tylko we dwójkę.
Nie, był chyba jakiś.
Nie.
Nie, a to się będzie działo. Jezu, je, my jesteśmy w ogóle wakacyjni dzisiaj.
No.
Wakacyjny look, ja mam spalony ryj na czerwono.
To jest e, zapowiedź letniej edycji na The Sisters.
Yes, będzie lato, będzie fajna zabawa. Tu, tu.
Będziemy odpowiadać na wasze komentarze, to jest druga część, więc tym razem też będzie bardzo fajnie, fajnie, fajnie.
<laughs> W ogóle piszcie, czy chcecie, żebyśmy założyli we dwójkę kanał. On będzie taki głupi.
<laughs> Ej, ale musisz się posunąć, bo nie jesteś teraz ostry, no.
Jestem ostry.
Nie jesteś ostry, nie jesteś ostry.
Jestem. Piszcie, czy jestem ostry. Dobra, słuchajcie, generalnie zrobiliśmy emocje, uczucia, nie wiem, co to jest stany.
To Barty wymyślał jakieś takie dziwne nazwy.
Ja wymyślałem, ja wymyślałem, razem wymyśliliśmy dziwne. I powiem wam, że są chore, jak my. To kto pierwszy?
Ja.
To losuj.
Uwaga, emocja. To jest emocja.
No.
Emocja tempota.
<laughs> Ła, boli mi tu głowa, jak się śmieję.
O, zespolenia.
Tak.
Czyli muszę na, odpisać na y, komentarz widza, jakbym była tempa. Ale to jest przecież proste, bo ja jestem tempa.
No. Czyli normalnie, tak jak zazwyczaj odpisujesz.
No, no, no.
Proszę, to na górze.
Ada, gdy ty się śmiałaś, to ja też się śmiałam. Anielka, pięknie napisałaś, gdy miałaś ambitność.
Ha, ha, ha.
A, to też jest... A, to ona też wiedziała, o co chodzi, to ja teraz jej odpiszę.
No.
Tempo. Eee, ale o co chodzi?
O Boże, dobra, teraz ja, o nie. To jest jakieś mega pozytywne, a ja odpiszę troszeczkę, jak odpiszę?
Matko.
Wściekłość!
Wściekłość! A?
Jesteście najlepsi, tryskacie radością i motywacją. Kocham, szczególnie Anielkę. <laughs>
A Ada?
A Ada, a Adę i Bartiego to już nie kochasz tak bardzo.
O matko.
Eee, dzięki!
To ma być wściekle!
A.
Rób wściekle! Rzuć w nią czymś! <laughs>
Wiesz co? Nie jesteś fajna!
My jesteśmy... O, światło zaszło.
O, właśnie.
Ciemność. My jesteśmy... Wszyscy... Nawet ręce mam czerwone.
Zasubskrybujcie nasz kanał i followujcie ich.
Eee, kciuki w górę. Jak nie wierzysz, to zobacz!
Nie wierzysz rozdzielnie.
Ale mi to jestem wściekły, nie patrzę.
A, a, dobra.
To zobacz!
To zobacz. Ale co zobaczy?
Nie wiem.
I teraz taki PAM z bani!
<laughs> Dobra, Ada.
Teraz ja znowu. Uwaga.
Już widzę, co to jest. Zboczona!
Co? O Boże!
Zboczona!
To Barty wymyślił. Cecha, y, emocja zboczona. Emocja zboczona. Okej.
Fajnie ci w tych włosach, Anielka, interesuje.
Okay. Ja odpiszę w jej, imie- w jej imieniu. Dzięki.
Mm.
Dzięki, skarbie, ale wy... Y, wolałam...
Poczekaj chwilę, bo wiesz co, coś się... Klawiatura się popsuła. Musi być na polski, bo była na angielski.
Wolałabym, żebyś powiedziała coś miłego, nie o moich włosach. Powinnam napisać, że o innych włosach.
Napisz! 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 Napisz!
Nie, bo Aniela mnie zabije.
Napisz!
Aha, aha.
Nie o moich włosach.
Uff, uff, jeszcze by dopisał coś.
E, dobra.
Coś miłego nie o moich włosach.
Mm. Ja to bym coś napisał, a pokazać ci śmierdziela bydlaka?
O. Aha.
<laughs> Dobrze, że ja tego nie wylosowałem, bo by osoba miała zdziwko.
O.
Miłość! Ej, dobra, Ada, Aniela...
Ada Aniela.
Nie, to jest jakieś gówno. Dobra, to.
A, A, Ada Aniela gówno, Ada Aniela Barty.
Ada, Aniela i Barty.
O, to jest dobre, to jest dobre.
Nawet, że się nic tutaj nie ma produktywnego. Ada i Aniela i Barty, jesteście super, pozdrawiam. I odpiszcie na ten kom. Jeju. Ty też. Jesteś super. Uwielbiamy imię Zuzu.
Napisz. Napisz, kochamy cię.
Jesteś słodka i śliczna.
Ja trochę już dużo piszesz. Napisz, że ją kochasz, bo to jest miłość.
I kochamy cię bardzo mocno, a szczególnie ten pojeb i buziaczek.
Cię szczególnie Barty. Bar. Ona nie zrozumiała, o co chodzi. No, albo myśli, że ona jest pojebem.
Trudno, trudno.
Dobra.
Pam, pam, pa, pa, pam, pa, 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 pam, pa, pam. Są plecy mnie też bolą. Muszę sobie chyba jakąś kąpiel wziąć. Co to będzie?
Dobra.
Ekscytacja. Kocham was, psychopaci.
Woo! Woo! Barty.
Ha, zwłaszcza, zwłaszcza mnie kocha.
Powinno być do ciebie tylko. To ja je teraz z ekscytacją. Kurka wodna! Subcia! Jesteś the best! I want you!
Aha. A ta dziewczyna.
W ekscytacji zmieniła nawet język. Po prostu tak to się stało.
Pierdolnięcie!
Telefon.
Dobra, bo tu przy jakichś niedźwiedziach. O.
No ale Barty wy wymyślił taką dziwną emocję przeklinią, przek z przekleństwem. O, słońce zaschło, zaschło, zaschło.
Barty się spocił z radości. I co z tym zrobisz?
Ale...
Masz jakiś problem? Chcesz się wozić?
Chcesz się pierdolić?
Chcesz się pi kropki?
Ej, ale te... te...
Bo ja czekam. No to jest takie pierdolnięcie!
Mm.
A ta osoba jakaś honorata. Barty się z radości. I co z tym zrobisz? Masz jakiś problem? Chcesz się pie? Ja to pasuje na takie dresika.
A, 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 Boże, nie wiem, co mam powiedzieć dzisiaj.
Ale tu moja taka lacha, lachonek.
Targają nami naprawdę dziwne emocje. Ja pierwsza. Stały dwie ostatnie.
Dwie ostatnie. Wzruszeni.
Wzruszenie, o nie.
Kto w dwa tysiące siedemnastym? Nie, jakieś inne.
Nie. No nie da się ten. Ja spędzałam ten czas z chłopakiem, ale zerwał ze mną.
Miłość rośnie.
Zerwał z nią, a nie rośnie.
A. Smu... Nie. Miłość gnije wokół nas.
A. Zer czekaj, to miało być wzruszenie. <laughs> Ale nie smutek, tylko muszę się wzru wzruszyć.
Wzruszenie, że wzruci... musisz się wzruszyć tym, że z tą zerwał.
A. Wzruszyłam się.
A.
A!
Bardzo takie rozbudowane zdanie.
A, chyba się załamie laska.
Podniecenia.
Dobra, dajesz.
Anielka, mam taką samą bluzę, w której robiłaś pompki, tylko różowym. O wow!
Podniecenie to jest podniecenie.
Podnie... A, to miało być takie podniecenie.
No. Nie ekscytacja, podniecenie.
Nie.
Nie wiesz, co to znaczy pod...
Ale to już, ale to już było zboczone. A, to...
Zboczone to jest, że gadasz zboczone rzeczy, a to jest podniecenie, że się podniecasz.
Aha.
No podniecasz się.
Ojej.
No podniecaj się!
Słu... Ojej, słodzinko. Ale skoro mamy takie same bluzy, to możemy się pobawić.
A! A!
Na odległość. <laughs> Dobra, słuchajcie, dzięki bardzo za oglądanie.
Czekaj, czekaj, bo się ściemniło.
No. No jest tak romantycznie. Dobra, pożegnajmy się już.
Dobra.
Piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy założyli wspólny kanał, bo nawet o tym trochę myślimy.
No.
W sumie dzisiaj to wymyśliliśmy, że nie trochę myślimy, ale...
No to właśnie nagrywając ten film, stwierdziliśmy, że właściwie lubimy się.
Tak.
Wie, tak trochę.
Mm. Teraz blisko siebie mieszkamy.
No.
W sumie razem.
Na tych wakacjach to byliśmy razem.
Na tych wakacjach dużo się działo.
Bo dlatego nie było dużo odcinków na The Sisters, bo wiecie.
No, a Aniela zazdrości zamknęła się w domu i nie chce z nami nagrywać.
No.
Dobra, żegnamy się, pa!